Jak przyjaciele pomogli Bibi świętować Nowy Rok. Przed świętami Nowego Roku Bibi miał kłopoty. Przeziębił się. Bibi jest teraz w domu. Odwiedzimy go. A szkoda. Nowy rok wkrótce nastąpi. A Bibi nie zdążył nawet ubrać choinki. Ale przyjaciele nie zapomnieli o Bibi i postanowili zrobić mu niespodziankę. Ale dzieciaki, bez waszej pomocy tego nie zrobią. Pomożemy im.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
W dzień maszyna do przesadzania drzew wyruszyła do lasu i ostrożnie wykopała największą choinkę. Takie maszyny są bardzo pomocne. Mogą kopać drzewa w całości, nie uszkadzając ich korzenia. Aby posadzić wykopaną w lesie choinkę w ziemię, koparka wykopała dziurę. Gdy dziurę było wyryto, maszyna do przesadzania drzew opuściła tam choinkę, a koparka delikatnie zakopała ją ziemią. Gdy choinka była posadzona, dźwig zaczął ją ubierać. Dźwig bardzo się starał, ubierając choinkę, ale zapomniał ozdobić wierzchołek drzewa. Pomożemy mu. To na pewno nie będzie trudne, bo wszystkie dzieci wiedzą, co powinno być na wierzchołku choinki. Petarda? Nie, petarda nie czepia się na świąteczne drzewo. Pudełko z prezentami odwrotnie. Kładziemy pod choinkę. Tak, świąteczna gwiazda powinna być na wierzchołku naszej choinki. Przyjaciele pracowali cały dzień i na dworze zrobiło się całkiem ciemno.
Nasza choinka jest ubrana, ale nie ma jeszcze na niej światełek choinkowych. Świąteczne światełka zawieszone, ale będą świecić tylko po tym, jak podłączymy je do właściwego gniazdka. Dzieci, pamiętajcie, włączać lampki do gniazdka można tylko za zgodą osób dorosłych. Ale jakie gniazdka nam wybrać? To jest gniazdo kwadratowe. Potrzebujemy okrągłego. A to trójkątne. To nam na pewno nie pasuje. Bardzo dobrze. Podłączymy nasze światełka do tego gniazdka. Wow! Dzieciaki! Nasza niespodzianka dla Bibi się udała. Teraz u niego na podworku rośnie prawdziwa choinka.
O, to jest prawdziwy cud Nowego Roku. Dziękuję, przyjaciele.
Teraz Bibi powita Nowy Rok z ubraną choinką. I na pewno wyzdrowieje. Jak zmienić koło w samochodzie?
I raz, i dwa.
W końcu dnia roboczego Bibi sprzątał w swojej pracowni, kiedy do niego przybył nowy klient.
Oho. Ha. No, no.
Bibi zauważył, że samochód jest taki czysty, aż błyszczy. Od razu uznał, że to nieprzypadkowo i zapytał.
Nieźle błyszczysz. Z jakiego powodu?
I samochód powiedział o tym, że otrzymał list ze wsi od babci, w którym pisze, że dawno nie widziała swojego ukochanego wnusia i czeka na niego w odwiedziny.
A. Pięknie.
I to, jak on też za nią bardzo mocno tęskni. Ale wioska jest bardzo daleko i droga długa. Mało co może się zdarzyć. Szczególnie samochód obawiał się, że może przebić koło. I nie może go zmienić, bo nie umie.
A.
Chciał poprosić Bibi, żeby go nauczył zmieniać koła.
To żaden problem. Zaraz ciebie nauczymy. Juhu!
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
I tak, jest przed nami samochód. Tak sobie myślę, że na sam początek będziemy musieli postawić samochód na podnośnik. Tak, dokładnie tak. Teraz będzie można zmienić koło. Dobrze, jak teraz to mamy z głowy, to trzeba będzie znaleźć odpowiedni klucz, aby odkręcić śruby mocujące koło.
Może ten?
Nie, ten jest zbyt mały.
Być może to ten?
Nie, ten klucz jest zbyt duży.
No to może ten?
Tak, ten klucz jest w sam raz. Ale zdarza się, że śruby bardzo ciężko odkręcić jednym kluczem. Dlatego stosuje się niezwykle prostą, ale skuteczną metodę nazwaną dźwignia. To bardzo sprytne. Na klucz wkłada się długą rurę i pozostaje chwycić rurę w odpowiednim miejscu i przekręcić klucz. No, dzieciaki, kto podpowie, gdzie trzeba chwycić za rurę, aby odkręcić oporną śrubę?
Chyba tutaj.
O nie, to tak, jakbyśmy po prostu próbowali odkręcić śrubę jednym kluczem.
No to może tutaj?
Nie, rura jest znacznie dłuższa. Jest lepsze miejsce, żeby chwycić.
No to wtedy tutaj.
Dokładnie, tak będzie najłatwiej odkręcić wszystkie śruby. Hurra! Odkręciliśmy wszystkie śruby. Teraz zdejmujemy koło i wstawiamy na jego miejsce zapasowe. Wstawiamy śruby i dobrze zakręcamy. Właściwie podczas dokręcania śrub nie wolno używać dźwigni. W przeciwnym razie można zakręcić zbyt mocno i mogą się złamać. Należy dokręcać tylko i wyłącznie jednym kluczem. No cóż, to wszystko. Teraz będziesz mógł sam zmieniać koła i nie bać się przebicia na drodze.
Mam nadzieję, że bez problemów dotrzesz do swojej babci i nie będziesz musiał po drodze zmieniać koła. Szczęśliwej drogi!
Dzięki Bibi samochód nauczył się zmieniać koło na zapasowe. I teraz mu nie straszne przebicie na drodze. Również nauczył się korzystać z dźwigni. I może odkręcić wszystkie śruby lub nakrętki. Dziękuję, Bibi!
Cześć!
Jak Bibi pomagał zbierać żuraw wieżowy. Dzisiaj Bibi ponownie wyrusza na plac budowy, gdzie znów będzie pilnował, aby wszystkie samochody były sprawne. Wydaje się, że na budowie problemy. O, dziś będą zbierać żuraw wieżowy. Ale dźwig się zepsuł. I teraz wszyscy się spóźniają w terminach. Bibi, możesz jakoś pomóc?
Aha. Wow!
Oczywiście!
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Tak, tak, tak. Tutaj jest urwana wciągarka. Trzeba zainstalować nowy motek.
Może ten?
O, nie. Tym można chyba podnieść tylko wiaderko dla dzieci.
Może wtedy ten?
Lina jest mocniejsza, ale raczej nam nie pomoże.
Zatem ten spróbujmy.
Teraz ja go zamocuję i podłączę hak. Świetnie! Teraz trzeba sprawdzić, czy możesz nim sterować. A co to jest? Silnik hydrauliczny wysiada? Teraz go wyjmę. Potrzebny jest nowy. Musimy go wybrać. I jak? Widzicie to, czego potrzebujemy? Oto on! Hurra! A teraz go zainstalujemy. Spróbuj jeszcze raz coś podnieść. <laughs> No już, już. Opuść mnie. Musimy wracać do pracy.
Hop, siup! O, nadszedł czas, żeby zbudować żuraw wieżowy. Na początek do żurawu tworzą podkład betonowy, aby mocno stał na nogach i nie przewrócił się. Potem za pomocą naszego przyjaciela dźwigu zbiera się kilka sekcji, które są łączone ze sobą za pomocą elementów nazywanych montażowe palce. Po tym, jak pierwsze kilka odcinków zostanie zbudowanych, na nich zakłada się teleskop. Ta część jest inna, ona jest szersza i jakby jeździ po węższej w górę i w dół. Wtedy ustawia się kabinę operatora i mechanizm obrotowy, na który zostaną zainstalowane wieże i wysięgnik. Obie części montowane są na ziemi i wznoszą się w górę za pomocą dźwigu. Dalej żuraw wieżowy może budować się sam. Za pomocą swojego dźwigu podnosi kolejne sekcje, po wieże podciąga je z podłoża i umieszcza w teleskop, gdzie mocuje się już do gotowych części. Żuraw powtarza te czynności do momentu, aż zostanie osiągnięta pożądana wysokość. Ponieważ na tym placu będzie budowany wieżowiec, żuraw będzie bardzo, bardzo wysoki.
Bibi, to takie ciekawe! A teraz, gdy żuraw jest zmontowany, wreszcie budowa idzie zgodnie z planem. Fajnie, że potrafiłeś pomóc.
Proszę bardzo.
Żuraw wieżowy wzniesiono i budowa w końcu poszła swoją kolejnością. Brygadzista przestał się złościć, a wszystkie samochody z przyjemnością wykonują swoje zadania. Praca naszego żurawa też się kontynuuje. Przecież tu jest tak dużo ładunków, które trzeba podnieść lub przenieść.
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!